I co, Łedek, wyrzuciliście? Wyrzuciliście? Dobra, no to tutaj sprzęt czeka na ciebie.
O, ja wiem.
Wiesz jaki sprzęt? To do dzieła. Nie no, odstaw sobie, no specjalnie ci tutaj położyłem, żebyś miał łatwiej. No. Dawaj. Nie, na, Badek na równym. Na, o, no dobra, stoi, okej. No. Bierz sprzęt. Nie, połóż sobie, ja ci specjalnie położyłem. Nie, Władek. No tak to tylko ją stępisz, co ty?
Tak?
Chodzi o to, żeby ona była ostra, a jak tak będziesz robił, to tylko się stępi. Tu weź sobie, o, ja już ci tak położyłem, dobra, trzymaj sobie jedną łapą i dawaj, atakuj, dobra? No, ale trzymaj drugą łapą. Tu sobie trzymaj, tu. Tu, no. Na razie rób tak i będzie ok, dobra? Tak przejeżdżaj, wiesz, od jednej do drugiej, tak. Czekaj. O tak, patrz. A później drugą, dobra?
Dobra.
No i taki nam się dzień szykuje. Na szczęście przestało padać wcześniej niż zapowiadała prognoza. Spodziewaliśmy się, że będzie lało do osiemnastej, a teraz jak widzicie e, słońce. No może nie słońce, ale coś tu próbuje się przebijać. Jest mokro w cholerę, więc znowu nie mogę, czy tam nie muszę kosić. Jest pełen luzik. No ale już by wypadało, bo trochę się, no trochę zarosło, jak widzicie, te białe kwiotki jakieś tutaj wyszły. No pewnie znowu będzie tak, że skoszę i zaraz następnego dnia pojedziemy stąd. No ale cóż, takie życie. Nie ma co narzekać. Władysław ostrzy siekierę. Dobrze, dobrze, no. Tak jest. Minionki mówisz?
Tak, nowa seria.
A pana Kleksa? Zaczęliśmy kiedyś oglądać pana Kleksa i co? I też nie obejrzeliśmy. Yy, ziomeczku, idę po jakąś bluzę, dobra? Zaraz tu wracam, ok?
Dobra, to ja idę z tobą.
No to chodź.
I pójdę sobie do domu, żeby zrobić z mamą spaghetti.
Co zrobić?
Żeby z mamą zrobić spaghetti.
A jak to nie, to możesz mnie robić.
Heju, Gryzio. O, wysypał sobie chrupy, widzisz? Niechcący.
Ale zjadłem podłogę.
Zje, zje.
Oj, tato.
No.
Jakby to nie, to Matyldy hulajnoga się zepsuła.
A co jej się stało?
O, patrz. Oj.
No.
Albo jak chcesz mieć prosto koło, no to musisz mieć tak krzywo kierownicę.
Mm, po prostu trzeba przestawić kierownicę, poczekaj. Dobra, nie, wystarczy tak. Wedson, dawaj, włączaj, zobaczymy. Nie no, kurde! Nie pomogła ta naprawa. Eee, no niestety. Superglue nie zdał. Eee, nie zdał egzaminu. Trzeba pomyśleć o czymś innym, ale to tak dla sportu bardziej. Jakiś pomysł jest, zobaczymy. Zakładaj buciory, Władek. Skołuj klucze do miniaka. No. Co wy tu macie dobrego? Spaghetti. A dla Mai jest coś?
No ja to chyba mleko, nie?
Maja, no.
Czy nie?
To ona nie miała na imię Zuzia?
No, zmieniła.
Kiedyś była Zuzia, ale teraz została przemianowana.
Tak?
Gdzie są klucze do Mini? Gdzie są klucze do Mini?
No pewnie w torbie albo w portfelu gdzieś jakimś.
Nie, plecak. To nie ma tu mojego plecaka?
Tych drugich kluczy nie masz? Dobra, to bierzemy te.
Masz, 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 mam też.
A skąd się to tutaj wzięły?
Nie, już tych nie mogłam razu znaleźć.
Lecimy? Patrz, mamy takie same bluzy, widzisz? No, podobne.
Aha, nie.
Co?
Niepotrzebnie braliśmy.
Jakie klucze?
Bluzy.
Bluzy? Nie, no dobrze, że wzięliśmy. Nie jest tak super ciepło. Dobra, ziomuś, pakuj się do tyłu.
Ja mam. To ci za chwilę daję klucze do Mini.
Nie, nie musisz mi dawać. Widzisz? Hmm. O, i ten komunikat o oponach już nie wraca, nie, Władek?
Jakie?
No ten, co tutaj yy, pikał, że jest za mało ciśnienia.
No chyba tak.
To już to nie pika teraz.
Chyba nie.
No to może mu wreszcie odpowiednio daliśmy, ale to by znaczyło, że ten kompresor na Orlenie to tak średnio pracuje.
Mhm.
Dobra, czekaj, ja mam klucze do bramy.
Tak.
No widzisz?
Mam tylko do mnie.
No i cyk, zamykaj.
Tak to to.
Coś tam przy polonezie nic nie nagrywaliśmy, ale polonez będzie gotowy, mam nadzieję, w tym tygodniu. Jeszcze tam kolejne.
Czyli w piątek albo niedziela.
Słucham?
Piątek, czyli nie. Piątek albo niedziela.
Albo w sobotę. W piątek albo w sobotę. No to sobie może polonezem pojeździmy.
Chodźcie panowie, mamy szybką sprawę do załatwienia i zaraz wrócimy.
Gdzie jedziecie? Do Pepco po gumki.
Nie, zaraz przyjedziemy.
No to jedźcie.
A ty masz już jedzonko na stole.
Dobra.
Ale...
Zaraz wrócimy.
Ale mamo, gdzie idzie?
A co potrzebujesz? Mam sprawę do załatwienia, taką błyskawiczną.
To gdzie?
Nie mogę ci teraz powiedzieć.
Dobra. No to jedźcie, a co?
O, idzie, idzie, Niunio. Idzie, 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 idzie.
On to teraz se chodzi, bo ugryź jest zamknięty chwilowo.
Mamo, ale powiedz gdzie.
Zaraz przyjadę. Idź jedz makaron.
Ale gdzie jest? Gdzie
Chodźcie, bo
Jadą, jadą do Pepco po jakieś graty dla dziewczyn.
jedzie?
Chodź. Po gumki.
Mama mówiła, że nie jadę.
No przecież przed chwilą ci powiedziała mama, że jadą po gumki do Pepco. Co ty, głuchy jesteś, gościu? Siadaj tam do spaghetti. Alright? No. Jak tam, Kitson? Co to za spaghetti?
Nie wiem.
Nie no. Zarąbiste spaghetti masz.
Nie wiem, jak spaghetti jest.
Dziewuchy jadą. Dobra.